Witam serdecznie, prezes Klubu Sportowego Częstochowianka, witam Cię serdecznie. No i była zawodniczka tego zespołu, to tak na początek powiedz mi, jaka jest różnica, kiedy stawałaś pod siatką przez wiele lat, bo nie ukrywam, nie będziemy sobie mówić na pan, pani, bo znamy się chyba ze 20 lat. Jaka jest różnica między tym, kiedy stawałaś pod siatką i po prostu walczyłaś o ligowe punkty, a jaka jest różnica, kiedy teraz siadasz przy biurku i spotykasz się na przykład z przedstawicielem jakiegoś sponsora i też walczysz, ale zupełnie inna to jest walka, tak?
Jest to inna walka, jest to inna odpowiedzialność i też jest to inny czas, jeszcze gorszy niż no, taki czas, którego nie można było sobie po prostu wymyślić, tak? Myślę, że to doświadczenie z boiska można wykorzystać w miejscu, w którym teraz jestem. Walczę do ostatniego punktu również o tych sponsorów, o to, aby warunki w klubie były jak najlepsze. No jest to porównywalne z grą na boisku.
Długo, długo jak się próbowałem dowiedzieć, kto będzie prezesem, to od twojego zastępcy słyszałem, że to taka tajemnica, to nie wiem, to cię długo namawiano, czy długo się zastanawiałaś, jak to wygląda?
Nie. Sytuacja, która się zdarzyła w klubie, zaskoczyła nas wszystkich, ponieważ się nie spodziewaliśmy. I trzeba było z uwagi na to, że to był okres, kiedy budowanie po tak dużym sukcesie należało rozpocząć jak najszybciej, budowanie drużyny, prawda? Więc tutaj nie było czasu na zastanawianie się, po prostu szybka, odpowiedzialna decyzja, trudna decyzja, no ale niosę ją ze sobą i mam ludzi, którzy mnie wspierają. Nie jestem tylko sama w klubie, bo jest mój zastępca, pan Robert Fraś, i są inni koledzy i koleżanki w zarządzie i wszyscy razem no, niesiemy tą odpowiedzialność i odpowiedzialność również za to, co w klubie było robione przez te wszystkie lata ubiegłe, prawda? Bo to jest dla nas najważniejsze, żeby to, co zostało zbudowane przez tyle lat, no, mogło trwać dalej i rozwijać się w jak najlepszym kierunku, żeby to szło, tak?
Częstochowianka osiągnęła faktycznie największy sukces w swojej historii, no bo gracie w pierwszej lidze. Wyżej tylko kiedyś w przeszłości był zespół SPS Politechnika, który zagrał przez rok w najwyższej klasie rozgrywkowej, dzisiaj to by była Ekstraklasa. Jest moda na siatkówkę, to jest pierwsze pytanie żeńską i drugie pytanie, czy teraz nie jest pod górkę właśnie na budowanie tej mody, no bo nie można przyciągnąć kibiców, bo po prostu nie można ich na halę wpuścić.
Tak, borykamy się z tym, ale to już nie jest od nas jak gdyby uzależnione. Moda na siatkówkę żeńską. Myślę, że to idzie wszystko w parze. Ten nasz sukces, który osiągnęliśmy po tak ciężkiej pracy przez te wszystkie lata. Zbiegło się w czasie z osiągnięciami również naszej żeńskiej reprezentacji kobiet, tak? Zrobiło się coraz głośniej, coraz większe sukcesy. A myślę też, że widać po zawodniczkach, które grały gdzieś, one udzielają się, jest to sposób na życie, jest to taki jak gdyby przykład, że gra w siatkówkę dużo w życiu pomaga i można świetnie też w życiu się realizować po zakończeniu kariery, jak gdyby, tak? Przede wszystkim to, że jest to sport drużynowy, to, że dzieci potrzebują tego kontaktu z rówieśnikami, nie tylko przed komputerami, ale na boisku jest to świetne, świetne miejsce, żeby ten czas zagospodarowywać i ja myślę, że jak najbardziej. Sukcesy polskiej reprezentacji, sukcesy u nas w Częstochowie i tradycja zrobiły też swoje, no i przede wszystkim ciężka, ciężka praca, która była w tym klubie od zawsze wykonywana. A jeśli chodzi o granie i o kibiców, trudno się gra bez kibiców, prawda? Zawsze jest to dodatkowy argument na boisku do tego, żeby w bardzo ważnych momentach szalę tego wyniku na swoją korzyść przeważyć. Dziewczyny radzą sobie jak mogą, wiedzą, mają wsparcie kibiców, którzy nas gdzieś się tutaj, jeśli chodzi o media społecznościowe, wspierają. No i robimy wszystko, żeby oni mogli również nas oglądać na bieżąco poprzez media społecznościowe.
No i mam nadzieję, że zagościcie też u nas. Zaczniemy właśnie od tej rozmowy. To ma być taki początek, mam nadzieję, dobry. Powiedz mi tak, jak na przykład porównam do innej dyscypliny sportu, jak na przykład Michał Świącik jest prezesem Włókniarza, czy na przykład prezes Rakowa Częstochowa, no to oni na pewno emocjonalnie przeżywają to, co robią ich zawodnicy. No, Michał Świącik będzie, nie wiem, może próbował nawet nam doradzać trenerowi w sprawie toru, ale nie był zawodnikiem, nie jest trenerem. A ciebie nie ciągnie, tak jak mecz oglądasz i nagle podejść do Andrzeja Stelmacha i powiedzieć, nie, to nie taka zmiana, to nie tak, to słuchaj, to nie tłumacz tego w ten sposób, nie ciągnie cię tak? No bo ty siatkówkę znasz od podszewki.
Co do uwag, jeśli chodzi o trenerów, to mam zaufanie i do Andrzeja, i do trenerki Anity stuprocentowe i tutaj bym się nie odważyła swoje uwagi wnosić. Mnie bardziej ciągnie, żeby wejść na to boisko i po prostu pomóc, tak? Bo teraz zupełnie inaczej te mecze się przeżywa, zresztą zupełnie inaczej też się gra w tą siatkówkę. Teraz najważniejsza jest taktyka, żeby tej taktyki się trzymać. Wcześniej no, nie było takiej możliwości. Więc tu bardziej mnie ciągnie na boisko niż do jakichś dorad, porad trenerom.
Dobrze, ty grałaś, kiedy też był trenerem mężczyzna, tak? To był Paweł Kapica, on był wtedy trenerem, też tak grałaś. Teraz Andrzej Stelmach. Jak to jest? Faceci się lepiej nadają do trenowania żeńskich drużyn niż kobiety, bo tak jakby popatrzeć, to tych trenerek, chociaż nie, absolutnie nie ujmuję wiedzy, ale jakoś tak nie widzę tego. Natomiast trenerzy owszem są, pojawiają się. Jak to jest? Dlaczego tak się to układa?
Dlaczego to się układa, że mężczyźni tutaj prym wiodą, tak?
Tak, tak.
Jeśli chodzi o tą trenerkę? Trudno powiedzieć. Widzimy teraz w ostatnich czasach nawet w naszej lidze, prawda, bo jest nawet kobieta trenerką tutaj w drużynie z Mielca. My mamy swoją trenerkę od wielu lat, Anitę Krzyczmonik. Mamy też wiele trenerek w naszych grupach młodzieżowych. I jest teraz taki po prostu popyt na tą trenerkę. Ja co mogę powiedzieć, jak patrzę na to, jak prowadzi nasz duet naszą ligę, no to jest świetny, świetny team, ponieważ Andrzej, jak to nasza trenerka Anita podkreśla, ma swoją wizję, którą należy realizować, jest twardym trenerem, bardzo wymagającym. A jeśli chodzi właśnie bardziej o prowadzenie kobiet, myślę, że taka bardziej ta strefa taka bardziej psychiczna i ta mentalność kobieca, no tutaj trenerka Anita może służyć radą i to się wszystko uzupełnia, czyli dyscyplina z podejściem, jak gdyby jest tutaj taki dla mnie stuprocentowy pakiet na to, żeby tą zawodniczkę dobrze ukształtować, zbudować i przede wszystkim rozwijać, tak? Bo u nas w klubie się tutaj nacisk kładzie w każdej kategorii wiekowej, również w tej pierwszej lidze, żeby dziewczyny się jeszcze bardziej rozwijały.
Czyli to jest tak, Anita albo jej koleżanki, które pełnią funkcję trenerki, to taka mama trochę, tak? Która trochę przytuli, wytłumaczy, a Andrzej to taki surowy tata, tak? To można przyjąć?
Powiedzmy, że może tak 50 na 50, bo też czasami mężczyźnie kobietę trudno zrozumieć, prawda? I tutaj trenerka jak gdyby jest takim łącznikiem, słuchaj, no ona dlatego tak postąpiła, dlatego tak mówi, bo i tłumaczy, tak? Skąd czasami dziewczyny mogą po prostu mieć problem ze zrozumieniem czegoś. Ale trenerka jest też ostra, ona nie jest taka bardzo może opiekuńcza jak mama.
Dobrze, przejdźmy do tego.
<laughs> Jest taka wyczulona i przewidująca, tak? Zapobiegająca może.
Ten sezon ligowy, kolejny sezon ligowy, bo ten, który się kończył, ten 2019-2020 już się stał nieco inny niż te poprzednie sezony. Ten sezon na pewno jest już zupełnie, zupełnie inny, bo nie ma kibiców w hali, bo ja spojrzałem przed naszą rozmową na kalendarz najbliższej kolejki, no to my akurat pauzujemy, ale trzy zespoły mają przełożone mecze. Kilka zespołów ma 5 meczy, ktoś tam ma 2 mecze, ktoś ma 3 mecze rozegrane. My po 5 spotkaniach z 7 oczkami w górnej części tabeli, te 7 punktów to jest to maksimum, które mogliśmy wyciągnąć, czy na przykład taka porażka jak w Krośnie nam się powinna przydarzyć. Jak ty to oceniasz w takiej pozycji sportowej po tych 5 rozegranych kolejkach?
Taka wpadka jak w Krośnie nie powinna nam się zdarzyć. Liczyliśmy tam na dość łatwe 3 punkty. Z Krosnem bardzo sympatyzujemy, ponieważ tam są nasze dwie byłe zawodniczki i wydawało nam się, że mamy tą drużynę jak gdyby już rozgryzioną. Trudno powiedzieć, co nie zagrało. No, to się nie powinno zdarzyć również mecz z AZS-em Gliwice. Uważałyśmy, że jesteśmy faworytem i też punkty z tego mogłyśmy jak gdyby pełną pulę punktów uzyskać. No, niemniej jednak myślę, że już to mówiłam w jednym wywiadzie wcześniej, że dziewczyny to wtedy zagrały u nas pierwszy mecz przed naszą publicznością, bo wtedy jeszcze była taka możliwość i myślę, że trema i ambicje je wtedy zjadły, tak? Także myślę, że mogliśmy tych punktów mieć więcej niż do tej pory.
Jest tyle, ile jest, a cel jest jaki? Ja wiem, że cel jest zawsze taki, żeby wyjść na parkiet i wygrać. Najlepiej za 3 punkty, bo przecież inaczej walka sportowa nie miałaby sensu, ale do czego dążycie? Siatkarze na tym samym poziomie grający, Norwida, ich trener mówi, pierwsza ósemka to będzie coś, na co liczymy, ósma, siódma pozycja, będzie dobrze, każda wyższa to już będzie sukces u Was.
U nas pierwsza czwórka oczywiście po sukcesie z poprzedniego sezonu, no, nasze apetyty jak gdyby wzrosły i ten cel mieliśmy przy rozmowach z trenerami i z zawodniczkami jasno postawiony. Oczywiście walczymy w tym sezonie również o to, aby walczyć o awans do pierwszej ligi. Też długo nie było wiadomo, jak ta liga będzie rozegrana, ile drużyn w końcu będzie, jaki będzie system spadkowy awansów. Kiedy to się już wszystko ustabilizowało, wiemy, że pierwsza czwórka będzie walczyła, jak ten czas pozwoli, w play-offach, tak, o awans. Także my chcemy tutaj jasno powiedzieć, że chcemy być w pierwszej czwórce.
Dobrze, jak było budowany skład i jak patrzycie pod względem przyszłości również finansowej, bo no tak, Norwid miał przez chwilę takie plany, że będzie na przestrzeni, nie wiem, 2-3 lat starał się być w Plus Lidze. Te plany zostały mocno zweryfikowane, ponieważ mamy epidemię koronawirusa, wiąże się to oczywiście z cięciami dotacji, wsparcia od sponsorów. Koszykarze AZS-u też zbudowali taki skład, żeby po prostu funkcjonować, grać, no ale nikt tam nie zakłada wielkiego sukcesu. Nieco inaczej wygląda już w tych zawodowych ligach, czyli w piłce nożnej. Raków myślę, że będzie się biło mistrzostwo, przynajmniej co pokazuje. Włókniarz chce się bić za rok o mistrzostwo, a wy gdzie jesteście? Po stronie tak jak Raków i Włókniarz, że macie jakiś cel i macie na to pieniądze, czy jednak musicie dość mocno ważyć możliwości swoje?
My jesteśmy po środku. My mamy cele jasno określone, sprecyzowane. Cała budowa po tych zmianach w klubie jest w kierunku po prostu przygotowania się do funkcjonowania w pierwszej lidze, Tauron Lidze, prawda? Więc tutaj spokojnie, nie na szybko, tylko też z taką płynnością, prawda, i organizacyjną, i sportową chcemy wejść do tej pierwszej ligi, jeśli by się udało w tym roku, owszem, ale no, tak jak Pan wspomniał, jak Ty, Tomku, wspomniałeś, czy Raków, czy Włókniarz, to są kluby, które mają swoich sponsorów, no i bez tego się nie obędzie. My bez takiego sponsora, którego nie mamy w tej chwili, jeśli chodzi o sponsora tytularnego, który z nami zrobi ten krok do tego awansu, do tej pierwszej ligi i pozostanie z nami, nie mamy. W dalszym ciągu go poszukujemy. No, sytuacja zweryfikowała rynek, prawda, i jest trudno teraz o takiego sponsora, <clears throat> ale miejsce cały czas jest, cały czas rozmowy trwają i próbujemy znaleźć partnera, który z nami ten krok odważnie uczyni, ponieważ w klubie jesteśmy gotowi organizacyjnie, zawodowo, tutaj sportowo myślę, że oczywiście jest moment jeszcze w lidze, żeby to móc zmienić i jeszcze bardziej się wzmocnić, także jesteśmy gotowi, tak? Nie robimy tego na siłę, bez tego partnera, bez tego sponsora tytularnego tego nie zrobimy na tą chwilę, tak? Więc czekamy, rozmawiamy, zapraszamy wszystkich, kto będzie miał tylko chęć. No, współpraca jest bardzo ciekawa tutaj, tym bardziej, że jest to żeńska siatkówka, która, jak sam powiedziałeś, robi się bardzo modna. I też, co jest u nas ważne w klubie, nasz klub to nie tylko pierwsza liga, tylko wszystkie grupy młodzieżowe, które mamy u siebie, cały cykl szkoleniowy, który jest robiony na najwyższym poziomie, więc jak gdyby to zaplecze tutaj u nas rośnie. Jest tak dynamiczna sytuacja, jeśli chodzi o dzieci i młodzież u nas w klubie, że może tego tak nie widać, ale zapraszamy na stronę facebookową, mamy ponad 200 uczestników, zawodniczek, które są u nas w klubie i trenują i będą występować w rozgrywkach. Niektóre grupy już ruszyły.
Także no nie jest to klub taki, który tylko się opiera na pierwszej lidze, tylko już rosną nam przyszłe zawodniczki i dlatego jest to ciekawe miejsce, żeby z takim klubem jak nasz próbować wejść w najbliższym czasie do Tauron Ligi.
Do Ekstraklasy tego życzymy, natomiast mam takie pytanie, ja się odniosę, bo jak jest, powiem tak, jak jest wiosna, lato, wczesna jesień, to się interesuję żużlem, bo oglądam, bo wtedy to jest najwięcej tego sportu. Jak jest jesień i zima, to patrzę na siatkówkę, dlatego porównam to do tej drugiej dyscypliny. Tam jest ostatnio tak, że nawet niektórzy zawodnicy mają wyższe oferty w pierwszej lidze niż w Ekstraklasie. Są kuszeni do kolejnych klubów i tam się kluby licytują o to, kto ile dostanie. A tutaj jaki byłby to przeskok finansowy? Oczywiście procentowo, już nie mówię, żebyś mówiła o szczegółach kontraktów, ale ewentualny awans, ewentualne wzmocnienia to jest, nie wiem, skok w budżecie o 30, 40, 50, 60% więcej niż na przykład w tej chwili w pierwszej lidze, gdzie chcecie grać o pierwszą czwórkę, czyli też o czołowe miejsca.
Myślę, że na ten czas w tej sytuacji bezpiecznie byłoby powiedzieć, nie szalejąc, prawda, żeby dorównać tym drużynom, które są w Tauron pierwszej lidze na pierwszym miejscu, bo tam są budżety potężne, tak? Sytuacja zweryfikowała to wszystko i nie wiemy, jak też będzie wyglądał przyszły sezon, jak się skończy ten sezon, jak będą te budżety musiały wyglądać, ale myślę, że spokojnie, jak powiem, 50% więcej do 80%, no to taki mały krok, tak, do tego, żeby tam się znaleźć. Ale więcej można się oczywiście dowiedzieć u nas, gdyby ktoś był zainteresowany na spotkaniu, bo to od wielu rzeczy zależy. Ten budżet, który miałby być na tą pierwszą ligę, to nie jest jakaś tam straszna przepaść, podejrzewam, jak w piłce nożnej, tak? Gdzie kwoty są naprawdę bardzo wysokie. Jeśli chodzi o żeńską siatkówkę, to nie jest tak źle. Jeśli miałby teraz jakiś to potencjalny sponsor oglądać ten nasz wywiad, to uważam, że to nie są duże pieniądze, które ktoś musiałby zainwestować, żeby z nami móc tą przygodę na najwyższym poziomie rozpocząć.
To pozostaje mi na koniec naszej rozmowy życzyć tak, zdrowia, życzyć tego, żeby zawodniczki zdobywały kolejne punkty w ligowych spotkaniach i żeby to były po 3 oczka za każdym razem. No i to życzenie, które niestety wiąże się z tym, co się dzieje wokół nas, czyli życzenie również tego, żeby te rozgrywki po prostu dokończono, żeby się nie okazało, że na przykład kiedy emitujemy naszą rozmowę, to ktoś wymyślił, żeby tych rozgrywek nie było, żeby były one zawieszone. Tego serdecznie życzę i dziękuję serdecznie za spotkanie, za rozmowę. Prezes Częstochowianki Alina była moim i Państwa gościem. Dziękuję Ci serdecznie za rozmowę.
Również życzę wszystkim zdrowia, no i mam nadzieję, że sytuacja się zmieni, że będziemy mogli się spotkać na sali, bo zbyt dużo pracy zostało włożonej w to, żeby po prostu to tak zakończyć, tak? Także zapraszam, jeśli nie na salę, no to przed monitory telewizorów, komputerów. Do miłego zobaczenia.